Jak wygenerować certyfikat KSeF typu drugiego offline? Będąc zalogowanym w aplikacji podatnika KSeF, z bocznego menu wybierz moduł certyfikaty, a następnie kliknij opcję Wnioskuj o certyfikat. Wypełnij krótki formularz, wprowadź dowolną nazwę, która ułatwi Ci późniejszą identyfikację tego certyfikatu. Kluczowym krokiem jest ustawienie hasła. Pamiętaj, aby zapisać je w bezpiecznym miejscu. Jego odzyskanie jest niemożliwe. Po wprowadzeniu hasła kliknij przycisk Generuj. Zwróć uwagę, że w tym momencie na Twój komputer pobiera się pierwszy plik. Jest to Twój klucz prywatny. Zachowaj go. Wróć do formularza i w sekcji Przeznaczenie certyfikatu zaznacz opcję Podpis linku do weryfikacji wystawcy. Spójrz teraz na pole Certyfikat ważny od. Domyślnie ustawiona jest tu aktualna data, co oznacza, że certyfikat będzie działał od razu. Jeśli jednak potrzebujesz, możesz wskazać datę przyszłą. Gdy wszystko jest gotowe, kliknij przycisk Wyślij wniosek o wydanie certyfikatu. Bezpośrednio po wysłaniu Twój wniosek otrzyma status w realizacji. Kliknij przycisk Odśwież. Gdy system przetworzy dane, status zmieni się na Zakończono pomyślnie. Już w tym miejscu możesz pobrać gotowy plik certyfikatu i zapisać go na dysku. Warto wiedzieć, że możesz teraz przejść do zakładki Lista certyfikatów. To tam zobaczysz swój certyfikat ze statusem aktywny i będziesz mógł nim zarządzać, unieważnić go lub zawnioskować o kolejny. Posiadasz już komplet plików niezbędnych do konfiguracji.